Wystarczy jedna kropla, by szklane półki w lodówce pozostały czyste, bez pary, plam i zacieków nawet przez cały rok. Ten trik naprawdę ułatwia życie, bo czyszczenie lodówki możesz odłożyć na później. Nic nie będzie się już przyklejać, a para nie osadzi się, nawet gdy długo czegoś szukasz. Przy następnym sprzątaniu opróżnij lodówkę, wyjmij półki, dokładnie je umyj i osusz. Gdy szkło będzie suche, weź miękką ściereczkę i odrobinę gliceryny. Dosłownie jedną lub dwie krople. Gliceryna dostępna jest w drogeriach i wystarcza na bardzo długo. Wypoleruj półki po obu stronach, aż płyn całkowicie zniknie i szkło znów stanie się suche. Od tego momentu półki nie będą parować, a rozlane płyny nie będą się do nich przyklejać. Wystarczy szybkie przetarcie, bez wyciągania i szorowania. Warstwa gliceryny działa jak niewidoczna tarcza ochronna, sprawiając, że lodówka zawsze wygląda na świeżo wyczyszczoną. To prosty trik, a daje efekty jak profesjonalne czyszczenie.